Halo, witajcie, znowu Ryfek. Witam w kolejnych plecakach. Nowy paczyk, widzowie, w którym piromanta jak nigdy nie dostaje nerfa. Ale za to, tak se przeleciałem szybko przez te balance change, tu możecie sobie spauzować nagranie, jak będziecie chcieli sobie przy-, przeczytać dokładnie wszystko. Mnie tylko rozwala, że akurat wczoraj grałem Reaperem pod lifesteala, to dostał buffy na, na to, dokładnie. A dzisiaj będę grał Berserkerem i dostał nerfy. <laughs> Więc super. Już w ogóle na platynie, no nie, przecież ja tu już nie mogę grać śmiechowych buildów. O, dobra, nieważne, gramy śmiechowe buildy. W ogóle, kto wymyślił build na ukamieniowanie? Paskudni jesteście czasami w tych komentarzach. <laughs> Ale będę go grał. Yy, dobra, nie dostajemy itemów klasowych. Śmiechawa T V. Yy, o Jezus. Ty, no i robimy łopatę i build na, na kamienie, bez kitu. Ale ja bym zaczął od tak i tak. Kurde, ale to też dostało nerfa, bo teraz generuje itemy warte jeden golda tylko, a nie dwa. No dobra, tak czy siak. Dzięki działa. Eee, Genki Dama. To i o. Dobra, robimy łopatę i ja lecę w kamienie turbo mocno. Torby kamienne, no nie, no, to jest głupi build. No nie oszukujmy się, to jest głupi build. Ja wiem. Ale tak jak ja wiele razy mówiłem, ja też nie jestem mądry. Ja to wygrałem, bo mi to generowało tarczę, nie? No bez tego to mi się tu zesrał. Wooden Sword bije więcej chyba niż patelnia. Nie, dwa siedem, dwa osiem. No, mała różnica. Dobra, robimy łopatsona. No szafir ty mi dajesz. Ty, ty poważny jesteś. Ja chcę rzucać kamieniami. Mam jeszcze więcej żartów odnośnie rzucania <laughs> kamieniami, ale to nie jest ten kanał od tego. Boże święty. Na co ja tu mogę grać w ogóle? Na Empowera? Na te kamienie? Nie wiem. Strong Stone Skin Potion? Nie wiem, nie wiem. Stone Armory? H G W tak zwane. Na regen? Tarcza plus regen to się nawet łączy. Dobra, wezmę regen na... Fatigue builda dziś robię, widzowie, na tej postaci. Fatigue builda. I źle ułożyłem Whetstone'a, bo to powinno być przyspieszone, to bije częściej. On już ma kamień, a ja nie mam kamienia. Jak to nie mam kamienia? No na, na nim, na niego to przegram akurat. Ja ma, mam fatigue builda, ale nie na inne buildy, które biją dużo.
Ja mam po prostu fatigue builda na słabe buildy, no. Ja mam builda na słabe buildy. On wygrywa ze słabymi buildami. Ty no kamienie miałeś generować. No nie, no teraz chyba nie da się grać builda na ukamieniowanie na tym Stone Badge'u, mi się wydaje chyba. Gloves of Haste i będę je robił na Gloves of Power. No bez kitu. Jak najbardziej. Jeszcze o, będę rzucał kamieniami i piachem w przeciwników. To nie chcę. Rolujemy. Świnia. Znaczy torba. Kamień.
Mm.
Mm. Nie robimy Dragon Clawsów. Świnia? No jeszcze jedna świnia, spoko. Zdjęcie debuffa z oponenta też spoko. Roluję? Nie, bo po co? Okej, no już jest trochę lepiej z tym blindzikiem. Kamień do rzucenia jeden jest.
Okay.
No nie, no bez kitu mi się wydaje, że jak tak znerfili tego Stone Badge'a, akurat dzisiaj jak go dostałem, to chyba nie ma co sensu lecieć pod ten build. Znaczy ja i tak pod niego będę leciał, wiadomo. Przegram to, ale... No jest gorszy fest. No jak on co rundę generował ze dwa kamienie średnio, a teraz generuje jeden item i to cały czas kryształy jakieś w ogóle z dupy. Mana orbik, a co ja z tym mana orbem zrobię? No, no nic z nim nie zrobię. Healing herby, dawaj, fatigue builda lecimy. Okej, drugie Gloves of Haste, też spoko. Tylko torby teraz, znaczy chcę, chcę mieć. A to dawaj, zdejmujemy z oponenta te. Jak to się nazywa? No wiecie. Jestem w stanie przyspieszyć Stone Badge'a tak, żeby nadal był tu. A nie, i łopatę to... Dobra, łopatę przyspieszamy podwójnie. Staminy raczej mieć nie będę, to szczerze już lepsze to będzie. Regen staminy większy zamiast tego kamienia, ale go nie sprzedam! I lecimy dalej. <laughs> Noa, witam cię, Noa. Czy będziesz rozkręcał się i bił coraz więcej? Tak! Definitywnie, bo masz definitywnie lepszy build od mojego, ale masz pięć blinda i to ci nic nie zmienia. Boże, jak ty bijesz, panie Noa. Nie no, ja zostaję przy łopacie. O, ale kamieni!
Mhm.
Kolejna łopata. Nie, już tam przyspieszymy. Ciernie? Ej, a może build pod ciernie? Jak ja tutaj sobie generuję trochę tego, tutaj jakiś blindzik, tutaj tamto, sramto. Bag of Stonesy w ogóle są. Nigdy nie, nie, nie słyszeliście, żeby ktoś się cieszył z tego tak. Bag of Stonesy są, widzowie.
No na pewno wezmę. Jeszcze je przyspieszę, co powiem więcej. E, ciekawi mnie tylko ten ananas. Czy ja go chcę? Bo on skubaniec całkiem dobry będzie. No ale z drugiej strony, jak ktoś mnie nie będzie nawalał, to do dupy mi to. No ale jak ktoś mnie będzie nawalał, to to mi kieruje grę. Dobra, kolejnych już Gloves of Haste'ów brać nie będę. Kolejna runda. Dwa regena jest, tu wszystko zostaje, tak jest. Kamienie teraz są jeszcze do rzucania. Kamienie powinienem wrzucić tutaj. Do Duffel Baga, bez kitu. Co wy was powaliło w ogóle? Nie za szybko masz tego Magic Torcha? Znaczy nie masz many. Żyj! Tarcza! Nie! Ale było blisko! Jakim cudem ja to przegrałem? Ty, jakim cudem on tak dużo bił w ogóle na starcie? Ale było blisko. Ja mam chyba żałosny build. Na sto procent mam żałosny build. O Boże. Dobra, lep-, robimy lepszy ametyst na zdejmowanie buffów. Dawaj, pineapple, apple pena. Kolejny na przecenie. No kurde! To jak tego bym kupił, a tego sprzedał, no. I co ja mam zrobić, biedny teraz? Dobra. <laughs> Ten bag of stones to kiedy indziej se założę może. Nie wydaje się być super bardzo. Regen. I dawaj to na razie. Kamienie trzymam na te. Na ulepszanie może tych potek. Nie wiem. <clears throat> No głupi jest ten build. Ale teraz mamy regena i ciernie, więc jak trafię na ziomka, który tłucze dużo bronią kontaktową, to może coś z tego wyjdzie. Mam dwa H P, jestem w platynie, czemu ja gram takie gówno, zamiast grać normalne metabuildy? I oczywiście nie mogę trafić na ziomka z bronią, tylko na trutę, gdy pójdę już w ciernie, nie? No ty jesteś niepoważna, gro. Ty, gro, jesteś niepoważna. Oczywiście, że to przegram, bo przecież on mi truty będzie nakładał. Ja się nie stakuję. To jest jedyny build, który mnie pokonuje teraz. trzynaście cierni! Ale głupie, gówno. Chodziło, było zaskakująco blisko, ale mam jeden H P. Jak teraz przegram, to już jest źle. Leather Armor. Ogólnie byłby dobry. Boże, jaki syf. To mi jest niepotrzebne. Kupuj to. Sloty chcę.
Gloves of Power. To się nie aktywuje nigdy. Sprzedaję te kamienie. To nie będzie build na kamienie. O kurde, drugi Bag of Stones. Mógłbym czterema kamieniami rzucać. Ho, ho, ho! Żebym się nie zesrał. Przeżyj to jedną rundę, chociaż błagam cię, błagam. To takie głupie, śmieszne jest, no. Czemu nie można grać śmiesznych buildów w platynie, bo ludzie grają na poważnie? Co to jest za build głupi? Może gracie jednak głupie buildy też. Obaj lecimy na fatigue builda normalnie chyba. Kto wygeneruje więcej tarczy? O dziwo on! Chyba to wygra. Ja mam jeszcze Regena cztery, to to jeszcze w kalkulacjach nie było liczone. I on teraz mniejsze obrażenia otrzymuje tą tarczę, a ja tego nie będę miał. Dobra, wygramy to. <laughs> To głupie. dwa H P! Nie, nie umieram! A co ja na to chcę grać w ogóle? Blacksmitha? Nie wiem, Fightera? Takie najpodstawowe, najbardziej podstawowe, nie? Deerwood Guardian. Leczy i daje manę. A po co mnie to? Szaman? Początek walki, dostaj za gemstone'a szczęście. Użyj dwa szczęścia na pięć losowych buffów. Ty, no maska szamana chyba. Jakieś defensywne itemy z tego. Totalnie nic innego nie widzę. Świnia za dwa. Kusi, kusi. Shield of Valor był, byłby tu bardzo dobrym itemem. Tylko ciężko ze slotami na nim. Ale on w ogóle jeszcze z dwa sloty mi da. Dobra, kupujemy Shield of Valora. Bo wydaje mi się to być naprawdę cud miód item. Co z tym wszystkim robię? Są sloty, jest potka na przecenie na dodatek. Trzeba to kupić, dobra. Bag of Stones, no ja sprzedaję te kamienie, no. Ja bardzo chciałbym nimi rzucać dzisiaj, ale to nie zadziała. Dołóżmy sloty. Kolejne glovesy. Tutaj Gloves of Power. No fajnie jakby były też na Forging Hammerze. Tak szczerze. No. Żeby on gen... On bije rzadko, trzy i pół sekundy. Ale te pięć armora to naprawdę spoko. Tutaj też słabo, bo będziemy mieli mniej.
Yy, tego. Czekaj, czekaj, czekaj. To trzeba ułożyć jakoś inaczej. To zróbmy tu, to zróbmy tu, to zróbmy tu, to zróbmy tu, to tu. O! Jak to jest przy glovesach, to to glovesy generują więcej armora? A to nawet spoko. Tylko teraz nie przyspieszę łopatsona. Chyba że zrobię tak, tak. Tak. Nadal nie zrobię tego. <laughs> Dobra, dobra, ja to zrobię. Ja to ułożę i widzę się z wami za chwilę, bo tutaj grube rzeczy się dzieją, ze dwóch. Dobra, jestem. Sprzedałem jeszcze Whetstone'a tutaj, żeby zro- tego Stone Skin Potion kupić na przecenie. Będziemy mieli drugie Gloves of Power. No co uderzenie? dziesięć armora i to, i to? Raczej słabe. <laughs> Ale zobaczymy. Dobra, regena jak najwięcej. Yy, tutaj odporność na trutę. Yy, lifesteal u nas bez sensu, więc szansa na zablokowanie yy, stana i kryta, tylko cztery procent. No to jest nie za dobre. Yy, no i tu zdejmowanie buffów z przeciwników, ananasy przyspieszone. No dobra, no. Lecimy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ten Stonebedge też jakby tu był, też by generował ciut więcej. Na maska szamana mamy raz, dwa, trzy, cztery punkty szczęścia na starcie. To dziesięć losowych buffów dostanę po jakimś, po jakimś czasie. Czy przydatnych to? Nie wiem. O nie, no ziomek, co ma zdejmowanie cierni, przyspieszenie za to generuje. Może być bardzo źle z nim. Kryty poszły, już więcej krytów nie będzie walił. On się sam zabija o mnie, taki jest plan. I ten plan zadziałał! Nie wierzę, że ja go pokonałem. Przecież to są mega rzadkie i dobre bronie, ma na thirsta. Burning Blade w ogóle zrobić. Ja miałem taki problem ze zrobieniem Burning Blade'a. A ten typ już w ósmej rundzie to miał. Dobra, tutaj ogólnie trochę zamiast łopaty kusi mnie Thorn Whip, bo on bije za każde ciernie więcej. A jak ja mam dwa ananasy, główka pracuje, nie? No bo ten, ten blind spoko jest, ale no to robi więcej. Albo w ogóle w Chain Whipa pójść i będę zdejmował jeszcze buffy z oponenta. Z ametystami to się będzie łączyło. <clears throat> Będę bił mniej, ale będę dłużej żył, bo przeciwnika będę osłabiał, a ja podczas Battle Rage'a będę się leczył, używając tego whipa.
No ja bym chyba w to poszedł. Łopatson do sprzedaży, on bije co dwie i cztery, to bije co dwie i dwie. Obie bronie <laughs> biją na tyle rzadko, że te Gloves of Powery to dużo nie zmieniałem. Ty, ale czterdzieści procent więcej obrażeń to będzie biło. Nie to, bo... <laughs> Było blisko faila, widzowie. Bardzo blisko było faila. Nie podoba mi się, jak jest zrobione to. Bo teraz od dołu muszę mieć Shield of Valora. Co nic nie zmienia. Tak jest, tak jest. Ananasy przyspieszam teraz, tak to? I mówię, czy ja zostaję z Thorn Whipem, bo on naprawdę będzie cisnął. A co ile bije ten? Co dwie i trzy, czyli rzadziej. Zdejmij dwa, loso-, dwa losowe buffy z przeciwnika. Damage dwa osiem. Kurde, chyba zostanę przy tym Thorn Whipie. Jak mam dwa ananasy, naprawdę wydaje mi się, że on będzie bił zdecydowanie więcej. Regen dodatkowy. Tu zdejmowanie y, buffów z przeciwnika. Albo może lifesteal. I tu zostawię zdejmowanie buffów. E, ze staminą problemów nie będzie, bo to nie jest przyspieszone, jest na dodatek bije rzadziej. Pocket Sandzik jakiś. Albo regen, też jest dobry. Ja bym w regena poszedł. Dawaj healing herby kolejne. Lo-, rolujemy. Kolejne sloty. I panato, jaki zarąbisty plecak. cztery blinda. dwadzieścia procent na misa, to jest mega dużo. Kolejne Stone Skin Potion. Na razie nie mam z czym tego połączyć. Ale na pewno to będę brał i połączę to na przykład z hełmem, żeby zablokować kryty, zmniejszyć obrażenia na początku. Przegłupi build. Ale mówię, zostaję przy Thorn Whipie, bo będę więcej bił. A na przeciwników, którzy nie mają buffów, to już w ogóle, nie? <clears throat> Normalnie więcej tarczy dostaję co atak z tych Gloves of Power, niż on mi zbija. Tutaj jeszcze regen wchodzi, trochę vampire lifesteala.
Yeah.
Ej, mega dobrze poszło tutaj. No ale to szczerze, to jest idealny przeciwnik na mnie. On ma tyle broni, jak ja mam dziewiętnaście spajków, no to, to nie ma co oceniać tego, nie? E, Odpala się trzy procent szybciej, tam zużywałem mniej staminy, podczas Battle Rage'a mniejsze obrażenia. To byłoby dobre, gdybym miał Battle Rage'a wydłużonego. A nie mam. E, więc chyba to dam na przyspieszenie Thorn Whipa. Dodatkowe sloty. <clears throat> Czy w tej rundzie już robię to? Nie zrobię, bo mnie nie stać, więc zróbmy tak, zróbmy tak, to blokuje. Cap of Resilience sobie zostaje.
I coś takiego zróbmy. To blokuje. Kolejna runda. Nagryw, odpauzowałem, Boże, odpauzowałem. Dobrze. Lecimy. Ale mi się chce grać w RimWorld dzisiaj, Boże, ale streama chyba walnę. <laughs> Pełen jestem energii, bo se piję z kubeczka kawę. To jak daje pięć losowych buffów, to może dać ta maska szamana też szczęście? Czy daje pięć innych losowych buffów? pięć random buff. Ty to równie dobrze to może dać dwa szczęścia i trzy inne buffy i nadal generować szczęście. E, to, to jest ciekawe nawet. Ej, dobrze idzie w ogóle. Ja robię nawet damage tym, więc git. O to chodzi. Kamień na sell. Rolujemy. Kolejne Stone Skin Potion i kolejne kamienne... Y, zbroję kamienną bym zrobił. Zwiększa użycie staminy o dwadzieścia procent. A chociaż takie przeciętne. Nie no, jak coś już Stone Helmy, albo kolejne Gloves of Power bym zrobił nawet. Trzecie na Thorn Whipa, nie ma problemu. A z Leather Armora może po prostu tą zbrojkę klasową? Otrzymano obrażenia zmniejszone podczas Battle Rage'a, że ja Battle Rage'a nie mam wydłużonego, to mnie trochę boli jedynie. No tak, bo to takie kurde średnie jest, bym powiedział. Zdjęcie cierni z przeciwnika dużo mi nie da. Ta tarcza, jakbym miał większe max H P, byłaby lepsza. No nie, jak miałbym Stone Skin Potion zużywać, to rzeczywiście wolałbym to zużyć już na kolejne Gloves of Power. Albo właśnie Stone Helma. A tutaj bym zrobił Dragon Scale Armora chyba. Hmm. Buty też nie są złe tak ogólnie. Trzy losowe debuffy, Empower, dwanaście tarczy, szansa na zablokowanie mrozu. To się rzadko przydaje, ale jak jest przeciwnik, który nakłada mróz, to te buty robią grę. Dobra, najpierw to bym po prostu kupił sloty, bo i tak mnie na nic nie stać. Potki się nie odpalą, bo nie mam tyle armora, chyba że się odpalą jakimś cudem. To postawmy je tak. Git. Blokuję Leather Armora, z butami dam sobie jeszcze spokój. I lecimy, kolejna runda. Jakimś cudem żyje. Ananasy kolejne, żeby więcej bił Thorn Whip. Okej, znowu ziomek, co bije dużo brońmi kontaktowymi, więc te ciernie tu mogą pomóc, chociaż tu jeszcze truta wejdzie i z nią będzie zdecydowanie gorzej.
No i tu będzie coraz więcej bił, ale ja też będę coraz więcej bił. Nie, nietykalność i ja mam dziewięć blinda. Traf go raz, zmisował, ale dobra, zabiłem go! To jest! Ej, to działa! Jakim cudem ten build działa? Rolujemy. Sloty. Bekazior. Też nie byłby zły ogólnie. Regen. Hmm. No trzeba to gdzieś tu założyć. Tego zmieniać nie będę układu. Dragon Scale Armora zróbmy. Maska szamana byle gdzie. Potka byle gdzie. I tak się nie odpali. Odpali się. To może być tu. Losowy buff jeden dostanę więcej. Świńsko. No i regeny mi się wydają być lepsze od blinda. Odporność na trutę definitywnie tutaj. I szafir raczej jest na sell. Dobra, wolnego slota żadnego nie mamy. W kolejnej rundzie tutaj może coś dokupię na te Pocket Sandy. Jest okej, jest okej. Kolejna runda. Kurde, on na tyle rzadko atakuje, że te trzy procent szybszy atak to dużo nie da, powiem wam. Oj, tutaj chyba nie ma co za mnie zbierać. Ten, te ciernie na tym buildzie mi nic nie dadzą, niestety. <clears throat> Oczywiście oprócz zwiększonego damage'a. On się tu będzie cały czas rozkręcał. Ja mam za mało damage'a nadal. czterdzieści cztery. No już potem bije coraz lepiej, ale nadal za mało. Mam gigantyczny problem z buildami, które no nie biją obrażeń kontaktowych. Lepszą potkę mógłbym tutaj zrobić. Kolejny Badger Rune. No podczas Battle Rage'a, żebyśmy mniej otrzymywali damage'a. Nie ma innej opcji. Kurde, wezmę Bekaza. Wezmę Bekaza i jakiegoś banana dokupię, żeby przyspieszyć tego Thorn Whipa. On zdecydowanie za rzadko atakuje, a im częściej będzie atakował, tym więcej pancerza dla nas. No i Stone Skin Potion. To już mogę wyrzucić gdzie, gdzieś indziej. Stone Skin Potion zostaje tu. Zróbmy z tego Strong Stone Skin Potion.
piętnaście H P konwertuję na trzydzieści pięć armora i dwa ciernie na cztery sekundy. Słabe, ale jak mam kolejne potki, jak zrobię kolejne potki, to to będzie miało nawet sens. Oj, ciężko będzie wygrać kolejną walkę, bo rzeczywiście, no ten D-, D P S tutaj już nie wyrabia. Kolejna runda. Ananasior kolejny może. Oj, tutaj też trzy bronie, więc staminowo on nie powinien wyrobić, ale będzie ze mnie zdejmował bufy. O tyle dobrze, że ja mam tarczę, to on nie ma staminy jeszcze bardziej. A ja mam jeszcze tę maskę, która pojawiła losowe inne bufy, więc mimo tego, że on mi zdejmuje bufy, ja mam nadal mnóstwo cierni, więc on sobie zadaje obrażenia cierniami. I to dosyć dużo. Kurde, no tutaj staminowo totalnie typo nie wyrobił. No ja też staminowo nie wyrobię, jak dodam Bekaza, więc yy, olewam ma to Cup of Resilience. Banan jakiś koniecznie. O kurde, ananas. E, topaz na pewno do wyjęcia jest. E, kolejny ananas z chęcią. Z wielką chęcią nawet bym powiedział. Nie dla nas kwitnie ananas, a kto wie? Może dla nas. No i to jest przyspieszenie na wszystko, tylko że to nie może tak być. <laughs> No, tutaj będę musiał pokombinować, żeby to ustawić, bo muszę mieć przyspieszenie na wszystkie ananasy i muszę mieć przyspieszenie na tego whipa. Hmm. A jakby was zamienić stronami? Nie, no bo to musi być w duffel bagu. No jedną kratkę niżej. Dobra. Ustawię to wszystko na nowo. Mam nadzieję, że lepiej. Widzę się z wami za chwilę. Z W. No powiem wam, że nawet jestem zadowolony z tego układu. Boję się, że nie będę miał teraz staminy, bo mam przyspieszonego Thorn Whipa nie dość, że Badger Runem, Bekazem, to jeszcze yy, Fanny Packiem, no i oczywiście cały czas Duffelbagiem. Więc tu ze staminą mogą być gigantyczne problemy. Float Topaz co prawda jest i on jest niby spowolniony o dwadzieścia procent. Więc połowa Bekaza się neguje na nim, ale i tak może być kłopot. Tutaj Shield of Valor fajnie na tarczę wszedł, nawet potka się odpala na tym. Trzy pineapple, wszystkie przyspieszone. No zobaczmy, jak to pójdzie. Zdecydowanie więcej armora teraz będę miał.
Okay.
No ale beścik plus, o Jezu, ten blind. Raczej to przegrałem, bo ziomek mnie na blinda wykończy. dziesięć blinda już mam, ja go nie trafię nigdy. Kurde no. Ale bez sensu, że ten build się trafił. Mam zero na celność, nie? Więc tutaj... No jakie to jest głupie, no. Tyle buildów i jeden, którego nie jestem w stanie pokonać nigdy, no. <laughs> Po co to układałem dwadzieścia minut, no. Ogólnie powiem wam, że buildzik naprawdę spoko. I jakbyśmy nie dostali tego typa i dostali to drugie życie na survivalu, naprawdę mógłbym nim nawet pocisnąć dalej, jakbym tutaj przyspieszył Thorn Whipa. On już ma fajny damage. Jak się by go jeszcze bardziej przyspieszało kolejnym bekazem i im dłużej walczymy, tym więcej jest pineapplu, pineapple'ów. No ten build pod tarczę ma sens, tylko no mówię, tu z tym blindem to jest kosmos. Curse Dagger losowe dwa debuffy nakłada, no ale praktycznie zawsze to jest blind w moim przypadku, więc zero procent celności dużo tu niestety nie zrobię. A jestem salty, no, a jestem salty na ten build, no. Czemu on się trafił? Ale gówno. dwadzieścia minut układałem ten plecak. Dobra, gówno, syf. Witam was w kolejnym odcinku. Żegnam was i witam was w kolejnym odcinku już jutro, najprawdopodobniej. Lecę nagrywać na osiemnastą Balatro, a wieczorem pewnie stream z RimWorld. Dzięki wielkie misiaki za oglądanie. Jak macie pomysły na takie głupie buildy, typu te kamieniowe, to dajcie znać. I jeszcze dostałem akurat nerfa na to. Wszystko się nie złożyło na ten build. Do widzenia. Nie mam szczęścia w tej grze. Pa.